Hej, hej! Przed Wami recenzja książki Każdy może zginąć pani Krystyny Mirek. Ja przepraszam Was, że przez jakiś czas nie nagrywałam filmików, ale po prostu no, mój dwulatek jest chory, biegunkę ma od poniedziałku, poniedziałek, wtorek wymioty i teraz cały czas kupka czarna, bo podaję mu czarny węgiel. Nie wiem, jak macie jakieś sposoby, żeby zatrzymać totalną biegunkę, wydaje mi się, że to jest chyba zatrucie salmonellą, tak podejrzewam. To bardzo proszę Was o rady, bo ja już kombinuję wszystko, nawet z ziołami. Zaczęłam mu podawać nawet liście jeżyny, liście maliny i zmieszałam to wszystko z korą dębu, i bo to też działa przeciwbiegunkowo, ale no czekamy, co będzie. Także no czasami może być tak, że może mnie przez jakiś czas e, nie być, więc po prostu będziecie wiedzieć dlaczego. <laughs> Mam nadzieję, że ułoży się tak, że nie będę musiała nigdzie z nim wyjeżdżać. Wracając do książki, premiera była jedenastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Napisała ją pani wspaniała Krystyna Mirek i jest to według mnie thriller obyczajowy. Wiecie, ja bardzo dobrze znam pióro pani Krystyny, dlatego dosłownie wiedziałam, że znajdę tutaj nie tylko emocje, ale też i kilka prawd życiowych. No i pomimo tego, że jest to też kryminał, no bo mamy tutaj sprawę, która się właśnie z pewną rzeczą wiąże, to jednak akcja nie rozgrywa się tylko na samym początku sprawcy, ale to właśnie bohater, który ma swoje życie prywatne, o wszystkim nam tutaj opowiada. I to jest fajne, że to, że nie tylko mamy policjantów, którzy ścigają, co tam się dzieje, o Jezu, jakie mają poszlaki, tylko tu te postacie mają też swoje życie prywatne. I według mnie też powiedziałabym, że to jest właśnie obyczajówka kryminalna, aczkolwiek ma też wydźwięk psychologiczny. No, dosyć ciekawą postacią był tutaj policjant, który wciąż liczył, że w jego życiu coś się konkretnego wydarzy. Ach, potrzebował poczucia adrenaliny, dostać sprawę z poważnym morderstwem czy też zaginięciem, a nie jakieś tam błahostki, które no, zaczęły go pomału nudzić. No, on nic ze swoim życiem nie robił, a oczekiwał nie wiadomo jakich cudów. Wiecie, opisał nam trochę swoje wcześniejsze sprawy, więc patrząc z punktu widzenia policjanta, no faktycznie no nie za bardzo miał się e, jak przy tym wykazać, bo dał nam problematykę, wykazanie sprawcy i jak się to skończyło. Była to też osoba, która miała pretensje do innych za to, co go spotyka. No nawet był zły, że żona się postarzała i pociągnęła za sobą jego. Czajcie? <laughs> Dorobiła mu brzuch i siwe włosy, na które nikt już nie zwracał uwagi. O, jaki on był biedny, mówię wam. Od życia oczekiwał nie wiadomo jakich kokosów, a po prostu sam nic nie robił, żeby je sobie zapewnić. Kiedy więc dostał wezwanie o morderstwie, no wpierw był trochę znudzony, opisał nam sytuację życiową zamordowanego, no i oczywiście wkroczył na komisariat, wierząc, że może w końcu to nie był wypadek, o jak się o to modlił. <laughs> W innym rozdziale czytaliśmy o sprawcy i jego poczynaniach, ale tak ogólnikowo, żeby później po prostu móc wszystko odkrywać, wiecie, kawałek po kawałku. No i tak naprawdę nie wiemy, dlaczego dochodzi do morderstw, dlaczego na koniec sprawca ich przyozdabia, no i jak w ogóle szukać, żeby pozyskać jakikolwiek trop, którego nam nie zostawia.
Wiecie, autorka podkreśliła tutaj wartość tajemnicy i tego, że nawet żyjąc z kimś, możemy w ogóle go nie znać. Ewidentnie brakowało tu postaciom jakiegoś celu. No, autorka pokazała takich, którzy powiedzmy, że chcą wstać, ale im się nie chce. Oczekiwali, że wszystko się zmieni, podczas gdy no, sami niczego nie zmieniali. Obarczali innych za swoje problemy, uważając, że tylko oni mają najgorzej. No a reszcie wiedzie się doskonale, jak oni to robią. Spodobał mi się tutaj ten zamysł, bo tak naprawdę czytelnik na podstawie postaci miał ukazywane, co robić i czego nie robili inni, chociaż w swoim życiu chcieli jakikolwiek zmian. Wiecie, bardzo dobrze się czyta, gdyż nie liczy się tutaj sama akcja, ale też właśnie uczucia postaci, ich myśli, zachowania i też nawet wartości, które tutaj wyznawali. Wiecie, to podchodziło mi pod opowieść psychologiczną, kiedy wkraczaliśmy na ich prywatne sfery. I były tutaj też takie drobne rady poradnikowe, ale kto zna panią Krystynę, wie, że ona lubi takie rzeczy tutaj wciskać. <laughs> I wydaje mi się, że właśnie powinien przeczytać ją każdy, jeśli na przykład nie wie, jak wyjść z rutynowego życia, z rutynowego dołka, gdzie każdy dzień wygląda tak samo i chciałby zmiany, ale nie wie, co ma z tym zrobić. No, mamy też miejsce na oddanie głosu dzieciom głównego bohatera, gdzie na przykład wykrzyczą mu swoje boleści, w końcu doszły do głosu albo po prostu no, nie wytrzymały i, i musiały wybuchnąć. Mówię albo, no bo nie chcę wam zdradzać konkretnej y, <laughs> wersji wydarzeń. Wiecie, to było świetne zagranie, gdyż pokazało, że czasami sami siebie ranimy i nie liczymy się w tym, że z tym, <laughs> że w ten sposób też sprawiamy przykrość najbliższej rodzinie, bo to nie jest tak, że ja będę sobie robiła, nie wiem, cały czas dołki, ciągle będę narzekała, nie wiadomo co, bo osoby, które ze mną mieszkają, oni też to będą przeżywać, też to będzie na nich wpływać. Jak to mówią, kiedy wchodzisz między wrony, musisz krakać tak jak one, więc jeżeli jesteście w towarzystwie osób, które ciągle narzekają, no niestety, ale i wasze życie pomału zacznie też prowadzić się do takich właśnie negatywnych wydarzeń. Także ja bardzo polecam do przeczytania każdemu, komu się wydaje, że nieszczęśliwy jest tylko z powodu działań innych. Bo wydaje mi się, że jeżeli sam ruszysz te swoje cztery litery, czy jak <laughs> niektórzy mówią <laughs> trochę więcej, no to po prostu zobaczysz, że jednak życie zależy od tego, co ty z nim zrobisz, a nie będziesz czekał, aż po prostu coś się w nim wydarzy. Także ja uwielbiam wszystkie książki autorki, bo zawsze przemyci nam jakieś mądrości, zawsze warto wziąć je sobie do serca, bo to są życiowe prawdy, do których nie wszyscy się przyznają, bo osoba leniwa nie powie, że nie sprząta, bo nie ma na to ochoty, bo jej się nie chce. Ona zacznie mówić, że jest zmęczona i że nie wiadomo ile się narobiła. Także nie widzi swoich błędów. A tu autorka właśnie te błędy ich ukazała. Dlatego tym bardziej Wam ją polecam. Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam zdrówka. Pa, pa!